Cześć, to ORSEK i dzisiaj nagrywam w Międzychodzie znów odcinek. Muszę jeszcze puścić kilka, bo znów zapomniałem, ale wpuszczę. A, i patrzcie, co mam. No właśnie. Czekaj. Z Chiny. Z Chiny. Chiny. Okej. Mam to i weź ewolucję. Nie wiem po co mi, ale jak miałem shiny, to zawsze do Pokédexu. Idę właśnie, bo to jest pierwszy tydzień. Shiny brzydko wygląda. Zostawiam ewolucję. Mam pytanie. Czy to już nie jest lekka przesada? Ja się wykluję same Raikou. Jajka. No kurde, nie dwukilometrowy nie chciałem. Nie cierpię tego. Dobra. Też jest trochę przesada. A i same synterny. Nie shiny. Ale nie wierzę, że dzisiaj jest ten Giga shiny. Ja takie patrzę sobie. Yy, patrzę, bo rajd za chwilę się zaczyna na yy, tutaj na dop, nie wiem, jak on się nazywa. Na Don Hana. I tutaj przechodzę, żeby włożyć Pokemona. A tutaj co? I się pojawiał. Pojawił yy, shiny. Moje zdziwienie przez dziesięć sekund. Czy to prawda, że mi się wykluł, czy nie?
Bo nie chciałbym, żeby mi się sprankował. Ale mam jedno pytanie. Po co mi jednokilometrowe jajka? Jak jest event. Powinno się same dziesiątki wykrywać, to tak ciężko ten trafić. Gdzie jest ten przycisk? O. Albo ciężko by się znalazło te dziesięć, ale cały czas Unown by wy... By było dziewięćdziesiąt procent, żeby wykryć Unknowna. A tak to kurde, co to jest? Wykrywają się... Eee... Czekaj, jak... Buldum. B. Nie, jego kolega nie jest na B. Ale... Buldum. Ile ty masz I V? Nie ma sto. Coś przyszedł. No czemu nikt nie przychodzi na to? Okej. Tutaj, tutaj możliwe, że ci ludzie pompują wodę. Albo są na tym. No. Dziękuję za jedno fajne. Dziś jeszcze się pojawia coś? Nie. Ja mam dobre Pokémony na ten. Na efektywne, na... Kurde. Czekajcie. Hmm. Nie no, to dobra, ja idę stąd, bo mnie to zaczyna wkurzać. Nie shiny. Siedzę z nim, dobra, złapię go. Dobra. Ja się nie złapię. Nie, złapię się na pewno. Nie. Wolałbym, żeby był zrąbany Ditto niż jakieś gówno.
Okej, kolejne drzewko. Ile C P? Uff, myślę, że zaatakuje. Miałem stresa. Uciekaj. Dzięki. No i ostatni gate. I... Dobra, elo. O, aż mi uciekł. Aha, wszystko mam. Mm. Nic ciekawego. O, slow. Bat. Okej, to sobie pójdźmy po niego. Bo zawsze do ewolucji by się przydał. Pokédexu, a to jest jeden z silnych Pokemonów. Za piętnaście minut się pol... Pilo Slowbat. Dobra. I tak kończę za chwilę odcinek, bo tu miał... Bo myślałem, że coś fajnego będzie. Kazałem wam coś fajnego. Pierwszy weekend jest do dupy. Dobra, jednego już dostałem shiny. To jest spoko tylko. No to pójdę po to i kończymy. A Berry. A mam tu telefon. O, jest robot. A nie, tam jeszcze jest. Więc to nie ten chyba. Żeby tylko nie ten był. Bo to by było fajne. Żeby miał dwa slobaty. Nie uciekaj. Raz. No, no co jest z tym slobatem?
Aha. No dobra, no to kończę na dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, suba. Ten odcinek był najnudniejszy, bo nic się nie działo. Dobra. Elo.